Cześć! Prezentuję Ci naszą platformę do zajęć online. To, co widzisz przed sobą, jest to wirtualna klasa. Jest to jeden z takich komponentów, z którego zbudowana platforma CentMat Online. Dzięki tej wirtualnej klasie przy komunikacji wideo i audio oraz wirtualnej tablicy, którą widzisz przed sobą, lekcje online nie odbiegają niczym od tradycyjnych. Postaram się przedstawić, jak to działa. Tak jak wspomniałem, jest komunikator audio i wideo plus wirtualna tablica. Aczkolwiek wirtualną tablicę staramy się czymś zapełnić, dlatego mamy taką możliwość jak umieszczanie na tej tablicy dowolnych plików. Są to pliki PDF bądź pliki graficzne. W tym przypadku załadujemy sobie jakiś plik PDF, żeby Ci pokazać. Każda strona takiego pliku PDF to jest jedna taka wirtualna tablica. Możemy ją powiększać, dostosować do rozmiaru do strony. Tak. Jak widzisz na platformie możemy przesuwać obraz z kamery w dowolne miejsce oraz dla łatwiejszej pracy możemy włączyć tryb pełnoekranowy, który jest tutaj na dole. Jak klikniesz go, przechodzimy w pełnoekranowy, dzięki czemu mamy bardzo dużo przestrzeni do pracy, co jest o wiele wygodniejsze. Z narzędzi, z których możemy jeszcze korzystać, mamy narzędzie rysika, które pozwala nam pisać w dowolny sposób po tej tablicy. Możemy rysować figury geometryczne, rysować linie proste oraz możemy wykorzystywać pola tekstowe do uzupełniania dowolnych luk tekstowych. Mamy funkcję zmieniania rozmiaru czcionki czy linii, którymi rysujemy. W tej chwili wersję grubszą. Jak widzisz, jest o wiele inna linia, approksymacja linii. Kolor czcionki możemy oczywiście zmieniać na dowolny. Każdą zmianę, którą zrobiliśmy na tablicy, możemy cofać, przywrócić to, co było wcześniej, wyczyścić całą zawartość strony, która nam przeszkadza. To jest wspólna tablica, dzięki czemu uruchamiamy opcję, żeby uczeń z nauczycielem jednocześnie mogli pracować na wirtualnej tablicy. Z dodatkowych funkcji całej platformy mamy jeszcze funkcję udostępniania ekranu, dzięki której możemy udostępnić cały ekran, okno aplikacji albo kartę, konkretną kartę przeglądarki. To, co miałem wspomnieć, cała aplikacja jest aplikacją przeglądarkową, więc nie musisz nic więcej instalować, tylko odpalić gotową aplikację w przeglądarce. Mamy jeszcze czat. Gdybyśmy chcieli coś napisać dowolnego, mamy możliwość pisania notatek.
Dowolne teksty, co tylko chcemy. Oprócz tego jeszcze istnieje funkcja udostępniania zewnętrznych filmów, gdybyśmy chcieli założyć jakiś film na naszą prezentację, naszą lekcję. Dobrze, przedstawiłem Ci po grubsza wszystko, aczkolwiek jeszcze zapomniałbym o możliwości nagrywania lekcji, która jest najważniejsza. Każdą lekcję możemy zarejestrować i nagrać, dzięki czemu w dowolnym momencie takiej lekcji może wrócić. Dziękuję za uwagę i zapraszam na lekcję. Do usłyszenia, cześć!